Cześć kochane, ja nazywam się Asia Dobosz i jestem makijażystką i bardzo dziwnie jest mi to mówić, bo tak dawno nie nagrywałam. Witam się z Wami po bardzo, bardzo długiej przerwie. Mam nadzieję, że wrócę tutaj na stałe, a Wy będziecie miło ze mną spędzać czas. Moją modelką dzisiaj jest Natalia, przygotowuję jej skórę pod makijaż. Pierwszy użyłam toniku od Clinique. Następnie na buźkę nałożyłam aktywny krem pod makijaż od Daso Beauty. A pod oczy mój ukochany krem od Pariens Wonder Eye Cream. Nakładam go taką grubszą warstwą, żeby zrobić maskę pod oczami. Jeżeli chodzi o podkład, jest to lekki podkład również od Daso Beauty. Aplikuję go gąbeczką na całą buźkę. Jest on rzeczywiście leciutki, ma bardzo fajne krycie, nie za mocne, ale takie w sam raz, no i przepięknie wygląda na skórze. Następnie przechodzę do konturowania na mokro i sięgam po bronzer w kremie od Glam Shopu i mam tutaj kolor nugatowy. Aplikuję bronzer takim spłaszczonym, ściętym pędzelkiem w takiej formie, aby jak najbardziej zliftingować buźkę. Muszę przyznać, że te bronzery z Glam Shopu to są jedne z lepszych, jakich używałam. Naprawdę bardzo je lubię. Nakładam również ten bronzer na czoło, linię żuchwy i boki szyi. To wszystko sprawi, że buzia będzie bardzo fajnie zliftingowana, wyszczuplona, uniesiona. Następnie sięgam po totalną nowość u mnie. Używam tego produktu tutaj pierwszy raz. Jest to Danessa Myricks i jest to taki produkt, którego możemy użyć i na oczy, i na policzki, i na usta. I muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się podoba ten kolorek i bardzo też fajnie z tą formułą się pracuje. Po aplikacji biorę gąbeczkę i rozcieram wszystkie granice. Czas na korektor, tutaj Lancome. Nakładam go pod oczy, w wewnętrznej i zewnętrznej części, na czoło, na nos i na brodę. Zrobiłam to pierwsze pędzelkiem, żeby gąbeczka nie wchłonęła mi za dużo produktu i po tym kroku już właśnie po gąbeczkę sięgam i wtłaczam sobie dokładnie ten korektor w skórę. Czyszczę sobie też linię konturowania właśnie resztką tego korektora, który został mi na gąbeczce. Teraz będzie czas na pudrowanie. Pierwsze okolice pod oczami i będę używała tutaj pudru od Hourglass Veil. I ja tutaj nie muszę nic mówić, ponieważ to jest mój ukochany puder, nie używam żadnego innego pod oczami, jest po prostu boski, zresztą co możecie same zobaczyć. Następnie sięgam po puder od marki Elever. Jest to puder o nazwie Blur Fix i rzeczywiście on robi bardzo fajnego blura na skórze, bardzo fajnie utrwala makijaż, wygładza tą skórę, matuje, ale wiecie, nie pozostawia takiego suchego matu. Naprawdę bardzo go lubię i używam go praktycznie na każdej modelce, ale też na klientkach. I teraz czas na bronzer od marki Color Care numerek zero dwa Intense i ja wiem, że on wygląda na bardzo ciemny bronzer i też taki jest. Natomiast jeżeli jesteście makijażyst-, makijażystkami lub jeżeli po prostu macie ciemną karnację, to uwierzcie mi, ten bronzer jest dla Was idealny. Ja go uwielbiam właśnie też na klientkach, kiedy jest lato i wszyscy są bardzo mocno opaleni.
I nakładam go takim puchatym, skośnym pędzlem na wszystkie te miejsca, na które nakładałam wcześniej bronzer w kremie. Następnie przechodzę do aplikacji różu do policzków. No zobaczcie na ten kolor. Natomiast ja Wam jeszcze nie powiem, co to jest. Musicie być cierpliwe, po prostu podziwiajcie. Tak, wiem, na razie jest go bardzo dużo, ale zaufajcie procesowi, będzie pięknie. No i teraz rozświetlacz od Color Care numer zero dwa Champagne. Ja po prostu pokażę Wam go, jak on wygląda. Już tutaj możecie zobaczyć ten proces, jak ta skóra po prostu nabiera takiego ekstremalnego glow. Jest po prostu przepiękny. Teraz puszek od Color Care, ja je bardzo lubię, są prześliczne, różowiutkie, mięciutkie i uwielbiam je do wykonywania bakingu. Odcinam sobie tutaj linię konturowania, nałożyłam go też na środek twarzy, użyłam tego pudru od Elever i takim przepięknym diamentowym pędzlem od Color Care ściągam ten baking i przechodzę do brwi. Po dokładnym oczyszczeniu brwi nabieram sobie mydełko na jednorazową szczoteczkę i układam je sobie w taki kształt, na jakim najbardziej mi zależy, po czym dociskam brwi do skóry, aby nabrały tego takiego mocnego utrwalenia. Druga brew dokładnie tak samo, pierwsze zaczesuję brwi do dołu, potem do góry, następnie układam kształt i dociskam brwi do skóry. Następnie sięgam po paletkę od Color Care Cold Trio, to jest super paletka do brwi właśnie z trzema chłodnymi odcieniami. Jest też wersja Warm Trio, czyli trójeczka z cieniami do brwi w takiej cieplejszej tonacji. Następnie aplikuję korektor na całą powiekę ruchomą, aż pod brwi i tutaj czyszczę sobie też kształt brwi tym korektorem. Używam tutaj precyzyjnego pędzelka i tego samego, ym, korektora, którego użyłam pod oczami, czyli Lancome, i wtłaczam sobie ten korektor gąbeczką. Następnie przechodzę do matowego beżowego cienia i aplikuję go pod brwiami aż do załamania powieki oraz wewnętrzne kąciki oczu. I przechodzę do malowania kreski. Ja uwielbiam robić kreskę cieniem, kreskę roztartą i tak będzie też tutaj w tym makijażu. Ja sobie pierwsze wyznaczyłam kształt kreski, możecie tutaj zobaczyć takie smugi pudru. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak w najprostszy sposób wyznaczyć linię kreski tak, żeby ona zawsze pasowała do kształtu oka i żeby zawsze była równa jedna z drugą, no to musicie przyjść do mnie na szkolenie, bo nawet makijażystki z dużym stażem <laughs> są zdziwione tą metodą, że jak to jest takie proste, więc serdecznie zapraszam. W zewnętrznym kąciku oraz w załamaniu powieki nałożyłam jasny brązik, a na powiekę ruchomą przepiękny złoty, połyskujący cień. Wtłaczam go sobie pędzelkiem, tak mi jest po prostu łatwiej, bo maluję w rękawiczkach. Jeszcze większa intensywność tego cienia byłaby, gdybym nałożyła go po prostu paluchem. Przechodzę do dolnej powieki i tutaj aplikuję ten sam brązik, który aplikowałam na górnej powiece w załamaniu i zewnętrznym kąciku, czyli taki średnio jasny brąz. Wewnętrzne kąciki rozjaśniam matowym beżowym cieniem. Na linię wodną nałożyłam beżowy eyeliner od Apolki, a linię dolną dolnych rzęs zaznaczam bardzo ciemnym brązem.
Jest to ten sam brąz, którego użyłam do zrobienia kreseczki. Na ustach miałam nałożoną lanomaść i po prostu tylko obrysowuję usta konturówką, rozcieram ją do środka. No i taki mamy efekt makijażu. Powiem Wam szczerze, że to jest mój ukochany makijaż, zresztą nie tylko mój, ale też moich klientek. Oczywiście w międzyczasie dokleiłam też rzęsy. Koniecznie dajcie mi znać, czy się Wam podoba i czy nagrywać częściej.